Ja się nim zajmę. Odejdź.
To nie...
Nalegam.
W ogóle nie pasuje do moich sukien.
Ale to jest mój znak herbowy.
Nie podoba mi się.
Dobrze, ukochana. Zmienię go.
Witaj, Wiedźminie.
Widzę, że wszystko w porządku.
Owszem. Dzięki jeszcze raz, Geralt.
Nie zauważyłeś żadnych zmian na ciele? Żadnych niepokojących symptomów?
No, jakby tu powiedzieć... <clears throat> Wyrosło mi trochę piór. Takiego jakby puchu właściwie.
W którym miejscu?
Co ci będę mówił? To mało przeszkadza.
<laughs> Mnie tam się podoba.
Cóż, życzę wam szczęścia, gołąbeczki.
Stać!
Z drogi! Muszę się pilnie zobaczyć z Sianą.
W jakiej sprawie?
Muszę ją przesłuchać. Wypłynęły nowe fakty, które wymagają wyjaśnienia. Prawdopodobnie planowała zamach stanu.
A, no to dobra. Wyście są ten Wiedźmin, co sprawy rozwiązali, a to jesteście upoważnieni. Ale macie tylko parę minut.
Będę się streszczał.
Geralt! Wiedźmin będzie rozmawiał z osadzoną. Zróbcie sobie chwilę przerwy.
Byleby to nie za długa chwila była, bo to nieobyczajnie.
Przyszedłeś sprawdzić, jak się miewam? Dobrze, dziękuję. Wstążeczka od Artoriusa spisała się wybornie. Wielka szkoda, że mi ją zabrano.
Wiem, kim miała być piąta ofiara.
Matko, to twoje węszenie jest chyba kompulsywne. Ja siedzę w więzieniu. Dettlaff nie żyje. Może byś już odpuścił.
Siana, przestań udawać, że ci wszystko jedno. Wiem, że to tylko poza. I zaczyna mnie to już naprawdę męczyć. Czemu chciała się zabić?
Taki świetny śledczy, a pytał rzeczy oczywiste. No, czemu, Geralt? Czemu?
Bo odwróciła się od ciebie, a potem wykreśliła cię z pamięci.
Brawo, Geralt. Kolejna zagadka rozwiązana, a twoja niezdrowa ciekawość zaspokojona. Co teraz? Podzielisz się swoim odkryciem z Anną Henriettą? Jej życie nie jest już co prawda zagrożone, ale może dołożyć jakąś premię do nagrody.
Pewnie się podzielę. Niekoniecznie ze względu na pieniądze.
To czemu?
Powinna wiedzieć, bo jeśli kiedyś cię uwolni, pewnie znowu spróbujesz ją zabić.
Pewnie tak.
A może po prostu przestałabyś wreszcie rozpamiętywać swoje liczne krzywdy i jej wybaczyła, co?
A czemu niby miałabym to zrobić?
Ze względu na stare czasy. Kochałyście się przecież.
Proszę cię, nie wiem, kto ci naopowiadał takich bzdur, ale...
Czytałem dziennik waszej guwernantki. Bawiłyście się razem, byłyście nierozłączne. A Anarietta pakowała cię czasem w kłopoty, owszem, ale też próbowała cię bronić. A kiedy miałaś koszmary, tylko ona potrafiła cię uspokoić. Wiesz, jak to jest. Czas potrafi wypaczyć wspomnienia, a potem w głowie zostaje tylko to, co było złe.
To czemu się mnie wyrzekła, skoro mnie tak kochała? Co?
Siana. Ile ona miała lat, kiedy cię wygnano? 12? 13? Była dzieckiem. Co miała zrobić? Dokonać zamachu stanu? Wykraść ojcu pieczęć i sfałszować twoje ułaskawienie? Była bezsilna. Nie wyparła cię z pamięci dlatego, że byłaś jej obojętna, tylko dlatego, że tak bardzo przeżyła twoje wygnanie. Zapomniała, bo tylko tak mogła poradzić sobie z bólem.
Ech, mówiłeś prawdę tam, w krainie tysiąca baśni. Naprawdę byś chciał, żeby ta historia dobrze się skończyła, co? Wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Idź już, Wiedźminie, bo jeszcze przepadnie ci ten medal. Szkoda by było.
Bywaj, Siana.
Pan de la Tour sobie życzy cię widzieć. Pójdziemy od razu?
Chodźmy. Też mam do niego sprawę. Damien.
Geralt, najwyższy czas. Gotowy na ceremonię?
Nie wyglądasz najlepiej, Damien. Ale kiedy cię poprzednio widziałem, było jeszcze gorzej.
Przykładam wyciąg z arniki. Już prawie tego nie czuję.
Posłuchaj. Znalazłem dowód na to, że Anna Henrietta miała być piątą ofiarą Dettlaffa i Syanny.
Jesteś tego pewien?
Obawiam się, że tak.
To niewiarygodne. Mało jej było intryg, morderstw i tego piekła, które rozpętała w mieście? Chciałaś jeszcze targnąć na własną siostrę? Na głowę państwa? Natychmiast postawię swoich ludzi w stan gotowości. Trzeba zwiększyć straż przy księżnej i dobrze pilnować Sylwii Anny podczas przesłuchania. Zajmę się tym osobiście. Dzięki za czujność, Wiedźminie. Doceniam twoje zaangażowanie. W takim razie zaczynajmy ceremonię. Chodź ze mną. Księżna czeka.
W imieniu gildii błagam o pomoc. Jaśnie oświecona. Bez beczek cała produkcja stanie, a wtedy będziemy skończeni.
Spłonęły wam wszystkie? Ogromnie nas to smuci. To bardzo zła wiadomość.
Tak, jaśnie oświecona. Do pożaru doszło, kiedy potwory wdarły się do magazynu. Błagam o pomoc.
Członek Straży Pałacowej zostanie wysłany, aby zbadał zgliszcza. Jeżeli jest tak, jak mówisz, odpowiednia rekompensata będzie wypłacona z książęcego skarbca.
Dziękuję, jaśnie oświecona.
Wasza miłość. Przybył Geralt z Rivii.
Moi drodzy, przechodzimy teraz do kolejnego punktu. Spośród wszystkich obowiązków, jakie spoczywają na mnie jako księżnej, ten jest najmilszy memu sercu. Zostanie teraz przyznany Order Vitis Vinifera. Najwyższe odznaczenie tu są.
Niech wystąpi Wiedźmin Geralt z Rivii, zabójca bestii z Beauclair.
Życzeniem naszym jest uhonorować Wiedźmina, który ocalił Beauclair przed straszliwą bestią. Niechaj ten symbol przypomina wszystkim, że Wiedźmin na zawsze pozostanie przyjacielem Beauclair.
A prywatnie bardzo ci dziękuję, Geralt. Damien przekaże ci nagrodę za doskonale wykonane wiedźmińskie zlecenie.
Dziękuję.
Oprócz tego mam dla ciebie jeszcze niespodziankę. Postanowiłam przekazać ci kilkanaście beczułek Sangreal, wina przeznaczonego wyłącznie na książęcy stół. Będziesz mógł go wreszcie spróbować. No jak? Cieszysz się?
Tak, bardzo się cieszę. Słyszałem dużo o walorach tego trunku. Dziękuję raz jeszcze.
Na zdrowie! Za moment będę rozmawiała z Sianą. Czy możesz mi towarzyszyć? Dzięki tobie odzyskałam siostrę, ale też dzięki tobie wiem, co ma na sumieniu. Jako głowa państwa muszę ją sprawiedliwie osądzić. Ale z drugiej strony, na bogów, przecież to jest moja siostra.
Jeśli moja obecność w czymś pomoże, to oczywiście zostanę.
Proszę wszystkich o uwagę. Odbędzie się teraz przesłuchanie osoby zamieszanej w morderstwa, które miały miejsce w Beauclair. Kapitanie Delatour, proszę wprowadzić Sylwię Annę.
Wiedźmin będzie brał udział w tej rozmowie?
Księżna poprosiła mnie o to.
Sylwio Anno, dopuściłaś się zbrodni. Jesteś jednak moją siostrą. I serce nie pozwala mi potraktować cię jak pospolitą przestępczynię. Dlatego poprosiłam Geralta, aby mi doradził jako osoba bezstronna. Wysłucham teraz, co Wiedźmin ma do powiedzenia.
Siana jest rozgoryczona. Wiem, że miała swoje powody, żeby nie pałać miłością do boklerskiego dworu. Choć oczywiście potępiam jej metody.
O czym on mówi, Siano?
Dobrze wiesz o czym. Było ci na rękę, że mnie wypędzili, bo wiedziałaś, że dzięki temu tron przypadnie tobie. Chociaż to ja jestem starsza. Mogę zrozumieć ministrów. Oni nienawidzili mnie od dziecka i uważali, że nie będę się nadawała na księżną małżonkę. Nawet naszych rodziców rozumiem. Zawsze czułam, że oni po prostu się mnie bali, bo ja miałam odwagę być wolna. Ta wydumana klątwa była im wszystkim na rękę. Ale ty? Na tobie się najbardziej zawiodłam. A przecież byłaś moją ukochaną siostrzyczką. Teraz rozumiesz, Wiedźminie? Ona mnie zdradziła.
Mówisz teraz, że wszystkich rozumiesz. A przecież przyjechałaś tu, żeby się mścić.
Bo zasługują na zemstę. Ale oni wszyscy nienawidzili mnie, odkąd pamiętam. A Anarietta kiedyś mnie rozumiała. Tylko na nią mogłam liczyć. Dlatego jej zdrada boli mnie najbardziej.
Byłyście wtedy dziećmi i jaśnie oświecona, i ty. Nie miałyście żadnego wpływu na to, co się działo.
Mylisz się, Wiedźminie. Ona miała wpływ. Pamiętasz, moja droga siostro? Ten dzień, kiedy mnie wypędzili z pałacu? Owszem, to ja wtedy wpadłam na pomysł, żeby obrzucić nilfgaardzką delegację rybimi pęcherzami, które dla śmiechu wypełniłyśmy zjełczałym łojem. Ale to ty w ostatniej chwili postanowiłaś się podpalić. Chciałaś mi zaimponować. I zaimponowałaś, przyznaję. Trafiłaś go prosto w tę obleśną łysinę. W życiu się tak nie uśmiałam. Ale kiedy przyszło do szukania winnych, nie pisnęłaś nawet słowem. Cała odpowiedzialność i cała kara spadły na mnie.
To prawda. Nie stanęłam w twojej obronie. Za bardzo się bałam.
Rada była jednogłośna. Wyliczyli wszystkie moje straszne przewinienia. Ucieczki z pałacu, rzekome okrucieństwo i nieodpowiednie przyjaźnie.
Wypędzili mnie. A ty, jedyna osoba, która mnie rozumiała, stchórzyłaś i w ogóle mi nie pomogłaś. Ani przedtem, ani potem. I nigdy nie próbowałaś mnie odnaleźć.
To nieprawda. Szukałam cię. Słałam za tobą rycerzy. Zbierałam informacje. To ty nie chciałaś być znaleziona. Odkąd zniknęłaś, żyję ze świadomością, że cię zawiodłam. Przepraszam, siostrzyczko. Wybaczysz mi.
W sumie urok całej tej ceremonii polegał na tym, że była dosyć krótka.
O, może dla ciebie, bo szybko się zmyłeś. Oni tam pewnie dopiero się rozkręcają. Wiecznie pijane księstewko.
Czyżbyś jednak nie przepadał za tusą?
To miejsce jest jak mocne wino, Geralt. Dobre, ale w małych ilościach. Jak znajdujesz ten samogon? Nie za mocny?
Jest w sam raz.
To zasługa tutejszej mandragory z gatunku Alrauna diabolis. Bulwy rosnące na okolicznych glebach wulkanicznych mają unikatowe właściwości smakowe i charakteryzują się niespotykanym ciemnobrunatnym zabarwieniem.
Pasjonujące. Ale nie powiem, udał ci się ten bimber.
Czekaj, czekaj. Właściwie to chętnie zebrałbym korzeni na zapas. Nie miałbyś ochoty mi potowarzyszyć?
Teraz akurat naszła cię ochota na żniwa? Jest ciemno.
Ech, Geralt. Nawet gdybym wspaniałomyślnie założył, że po prostu wyleciało ci z głowy, że jestem wampirem i nie potrzebuję światła, by widzieć, to nigdy nie uwierzę w to, że zapomniałeś, iż tobie też ciemności w niczym nie przeszkadzają. To co, idziemy?
Skoro uważasz, że to taki dobry pomysł, to chodźmy. Ale chyba zapominasz o jednej rzeczy. Świeży korzeń mandragory.